Bardzo Was miło i tak serdecznie powitać z naszego ciągle jeszcze aktualnie działającego studia w tym miejscu, które <clears throat> niedługo się zmieni. czterysta metrów stąd będziemy nadawać. Mam nadzieję, że też bardzo żywo i bardzo dużo programów, więc to są też historyczne programy, ponieważ będzie ich jeszcze kilka. Wy tego chyba raczej nie rozpoznacie, bo to, czy nadaje się z tego miejsca, czy z innego, dzisiaj jest trudne do rozpoznania. Ale na razie się właśnie chwalimy tym, że, że przeprowadzka jest w trakcie, a jednocześnie chcemy zaznaczyć, że te programy mają jakąś historyczną moc, bo odbywają się jeszcze w tym studio. Osobiście w tym studio przecież nie raz była Ania Mazurczyk, która jest dzisiaj naszym gościem na odległość. Bardzo miło Cię, Aniu, powitać, ponieważ zawsze, znaczy najczęściej z Anią rozmawiamy o tym, co jest jej no, jedną z największych pasji, a przynajmniej teraz największą pasją, czyli zdrowie ludzi, przebudzenie do zdrowia i w zasadzie bazowanie na tak zwanej zielonej żywności, na chlorelli, na, na jęczmieniu.
Witajcie.
I teraz, kiedy przez całą Polskę, ale nie tylko przez Polskę, właściwie przewaliła się cała masa informacji związanych z sytuacją międzynarodową, że jest zagrożenie, prawda, że mogą być różnego typu promieniowania, no przede wszystkim mówimy tutaj o ewentualnych <clears throat> promieniach jądrowych, ale też mamy całą, jakby całą, cały pakunek spraw związanych z promieniowaniami, związanymi na przykład z chemioterapią, z radioterapią. A ponieważ zielona żywność, chlorella, czy właśnie to, co jęczmień daje, zawiera, jak ciągle się dowiadujemy, tyle takich składników, które po prostu mogą ewidentnie pomóc, więc witamy serdecznie, Aniu, i w tym przypadku pytamy, jeżeli mamy się chronić przed promieniowaniem, to dlaczego właśnie chlorella, dlaczego, dlaczego jęczmień w takim wydaniu, jak wy to dajecie, bo to nie tak, że przyjdę sobie tam, utnę, prawda, i przeżuję coś. Dlaczego to było, miałoby być skuteczne właśnie na promieniowanie? Prosimy.
Witaj Januszu, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo miło mi z Państwem się zobaczyć i z Tobą też kolejny raz. Oczywiście nasz temat flagowy no to są zielonki, ale jakoś dziwnie tak z biegiem okoliczności wynika, że to, co dzieje się wokół nas i to, co dzieje się na świecie w tej chwili, to powoduje, że my zwracamy większą uwagę na nasze zdrowie, coraz większą, a ponieważ możemy liczyć de facto tylko na siebie, no to faktycznie to, czym możemy się chronić, powinno być zupełnie, całkowicie naturalne. Tylko że ta wiedza nasza na temat tego, co jest dobre na usuwanie toksyn z naszego organizmu albo na ochronę komórek naszego organizmu, ciągle jest dla ludzi niedostępne. No dzieci nie uczą się o tym w szkole. Ja sama wiem, bo syna mam już w drugiej klasie liceum i o rozszerzonej biologii, więc ja go cały czas monitoruję, czego oni się tam uczą. No faktycznie to są jednak podstawy, ale nie jest to to, czego powinni się uczyć, żeby zadbać o swoje zdrowie.
Mamy do czynienia z...
Dlatego
No proszę cię bardzo.
<laughs> No tak, mamy do czynienia właśnie z tym, że ludzie po prostu, że ludzie po prostu nie wiedzą, jak się chronić i nie wiedzą, jak, co zrobić, kiedy już zachorują.
Nie chciałem się... Ale to tak, wiesz, dotyczy w zasadzie wszystkich obszarów zdrowia. Kiedy się przeanalizuje, czego uczą w szkole, na studiach, to w większości ta wiedza już mija się z tym, co najważniejsze. I teraz to wszystko, co dociera do ludzi, tak naprawdę organizujemy sobie sami, czyli po prostu ludzie, zielarze, firmy prywatne, różnego typu projekty. Ty sama funkcjonujesz choćby w projekcie właśnie Greenway i jest tam, jest tam potężny, bo miałem okazję być, dziękuję za zaproszenie na tym takim dużym kongresie w Czechach, przecież to ileż to dwa, trzy tygodnie temu, i wiedziałem siłę i zapał tych wszystkich ludzi, którzy w tym pracują i, i jednocześnie taka duża porcja informacji takich merytorycznych, że badania, kolejne badania. No więc co takiego jest w tych różnych składnikach, bo to jest bogactwo tego, co daje przyroda. My już wiemy, super warunki ekologiczne, procedura produkcji, no w zasadzie nie ma się do czego doczepić, ale co w takim razie tam jest takiego, że mówimy, jak boicie się promieniowania, a są różne, już żeśmy wymienili, to dlaczego, że spożywam dużo tego właśnie, nie wiem, czy ja sam to robię, jęczmienia, czy właśnie chlorelli, dlaczego, dlaczego to ma mi pomóc? Bo wiadomo, na przykład przy tych jądrowych wybuchach mówią, no to płyn Lugola, to jodek, prawda, tak, jodek potasu?
Czasu.
No są takie dyżurne, dyżurne rzeczy, które nie odmawiamy, że one potrzebne są, ale one nie są jedyne, rozumiem?
Tak.
Pomocne?
Tak, no tutaj z tym potasem to właśnie przede wszystkim pierwsza rzecz, to to, co mówiłaś na samym początku. Jest w tej chwili taka akcja, gdzie faktycznie w szkołach mają rozdawać tabletki z jodkiem potasu, żeby on chronił dzieci przed promieniowaniem, którego prawdopodobnie się spodziewają, dlatego że nie byłoby takiej akcji, gdyby nie było jakiegoś zagrożenia. Nie spotkałam się jeszcze, a dzieci mam już duże, z taką informacją i z taką sytuacją, żeby rozdawali faktycznie w szkołach jodek potasu. Natomiast wiem, że w Austrii na przykład to jest zupełnie normalna procedura i oni tam mają to normalnie w szkołach co roku rozdawane takie tabletki, więc jakby tutaj była jeszcze akcja tego typu, że mają bliżej do, do, do zagrożenia i tak dalej. No natomiast u nas, nie wiem z jakiego powodu, ale gdzieś tam jest brane pod uwagę to zagrożenie. I te tabletki mają być rozdawane dzieciom. Z tym, że faktycznie jest to substancja no, wyizolowana chemicznie, tak? Więc jest to substancja, która powinna być podawana w określonej dawkowaniu, w określonym czasie, w określonej też sytuacji. Więc nie można tak sobie po prostu podawać zarówno jodu, jak i jodku potasu, czy jakichś innych substancji, które są wyekstrahowane, wyekstrahowane chemicznie. Dlatego właśnie mówimy w tym kontekście o jęczmieniu i chlorelli, z tego tytułu, że są to dwie rośliny i one są całkowicie, kompletnie naturalne, są to po prostu rośliny. W przypadku jęczmienia mówimy o wyciśniętym soku z jęczmienia, On musi być oczywiście eko, eko-bio, można by było tak powiedzieć, wyświechtane troszkę słowa, ale taka prawda.
Mhm.
Musi być po prostu biologicznie czysty. I ten sok z trawy jęczmiennej, on zawiera taką ilość fitosubstancji i przeciwutleniaczy, że jest w stanie zabezpieczyć zdrowe komórki naszego ciała przed ewentualnym promieniowaniem.
Mhm.
Czy to jest promieniowanie właśnie jądrowe, czy to jest promieniowanie pochodzące z naświetlania przy nowotworze, to te fitosubstancje i substancje przeciwutleniające, czyli przeciwutleniacze są w stanie ochronić nasze komórki. A w przypadku chlorelli, chlorella jest chelatorem, czyli wyłapuje, wyłapuje metale ciężkie z organizmu, takie jak ołów, rtęć, kadm, uran, stront. To są metale ciężkie, które w naszym organizmie niekoniecznie są potrzebne w nadmiarze. I dlatego chlorella, skoro jest chelatorem, no chelator z, z greckiego kleszcze, szczypce kraba, no chodzi o to, że ona wyłapuje te substancje, wyłapuje je i co jeszcze jest najważniejsze, nie przesuwa tych substancji w organizmie, ale je całkowicie usuwa.
Po prostu wyłapuje, tak jest, to jest dobre. Mhm.
I tutaj jest faktycznie w internecie bardzo dużo nieporozumień z tego tytułu, bo brana pod uwagę jest, jest kolendra, że kolendra usuwa, czy chlorella usuwa, nie wiadomo co. Proszę Państwa, kolendra przesuwa metale ciężkie w organizmie, najczęściej to robi do stawów, wtedy tworzą się tam zapalenia stawów, może przesuwać do mózgu i tak dalej, a chlorella wyłapuje metale ciężkie i usuwa całkowicie z organizmu.
I teraz pozwól, jako dziennikarz muszę zadać takie pytanie, które brzmi w ten sposób. Jaki jest związek, skoro już poruszyłaś ten jakże ważki temat, zresztą często i słusznie przez ciebie przypominany i przez wszyscy, właściwie wszystkich znawców tematu, jeśli chodzi o chelatację i <clears throat> na czym ona polega <clears throat> i wymieniasz akurat tą, te zielone rzeczy, to jaki jest związek między promieniowaniem a na przykład tymi metalami ciężkimi? Bo tak to opowiedziałaś, jakbyśmy tutaj mieli jakieś Jung Team. Czy też, no...
Tak, tak, nasz, nasze organizmy są bardzo obciążone różnego rodzaju chemikaliami. I między innymi są to też metale ciężkie, ale chlorella usuwa nie tylko metale ciężkie z organizmu, czyli jest chelatorem, ale też usuwa pestycydy z organizmu, skutki popromienne, czyli zniszczone komórki, usuwa chemikalia, które przyjmujemy z jedzeniem i z wodą, ale też z powietrzem, czyli to wszystko, co wdychamy.
Mhm.
W związku z tym, jeżeli organizm jest zawalony toksynami, to on jest słaby, a jeżeli jest słaby, to jakiekolwiek promieniowanie, nawet promieniowanie z komputera jest w stanie doprowadzić go do choroby. W związku z tym powinniśmy najpierw wzmocnić ten nasz organizm, oczyścić go z metali ciężkich, oczyścić z pestycydów, z toksyn, z toksyn polekowych nawet. No, w tej chwili naprawdę jesteśmy społeczeństwem, które po prostu zajada się tak zwanymi, no wiemy czym, nie?
No, to, to zajadanie się to <laughs> choroba cywilizacyjna, ale czy chcesz powiedzieć w związku z tym, że Czy moglibyśmy powiedzieć w ten sposób, bo skoro już dzisiaj się skoncentrowali na tych promieniowaniach, bo w innych audycjach mówiliśmy o tych rzeczach, które słusznie teraz przypomniałaś, to czy jeżeli na przykład organizm jest bardziej oczyszczony przez to, że ta chelatacja no, wielo, wielotygodniowa, wielomiesięczna w zasadzie dała te swoje rezultaty i mamy tego mało, to kiedy zostaniemy narażeni na promieniowanie, te czy inne, żeśmy sobie przynajmniej te trzy takie obszary promieniowań wymienili, to miałoby oznaczać, że co, że organizm lepiej, że tak powiem, zniesie całą tą sytuację z napromieniowaniem na przykład?
No po prostu lekarstwami. No, tak, choroba
Bo to było takie logiczne troszkę.
Jak najbardziej.
No, no. Mhm, mhm.
Tak, pierwsza rzecz, jeżeli jest takie zagrożenie, to po pierwsze powinniśmy sięgnąć jak najszybciej po sok z trawy i chlorelę, dlatego że one działają razem, działają czterokrotnie mocniej, jeżeli są zjadane razem.
Mhm. Razem.
Natomiast chodzi tutaj głównie o te przeciwutleniacze. One chronią przed promieniowaniem radioaktywnym i chronią tak naprawdę komórki zdrowe. Więc jeżeli my mamy zdrowe komórki i nie chcemy zachorować, powinniśmy mieć właśnie to koło ratunkowe w postaci takie zielone, dwa zielone koła ratunkowe w postaci soku z trawy i jęczmienia i chlorelli. Oczywiście jest też, są też inne substancje, inne rośliny, które chronią przed promieniowaniem. Jest, jest też na przykład spirulina.
Spiruliny na przykład. Brawo, proszę.
Tak, na przykład spirulina. Spirulina jest sinicą morską, więc proszę Państwa, trzeba uważać. Sinice nie są zbyt dobre dla ludzi, nie można ich zjadać w za dużych ilościach, bo, no bo są po prostu nieco inną rośliną, jednokomórkowcem niż chlorella. Chlorella jest słodkowodna, a sinica jest morska i teraz ona, ta sinica ma zawartość dużo większą jodu w sobie niż chlorella. I teraz jak w chlorelli nie da się przedawkować jodu, tak już w sinicy morskiej, czyli w spirulinie, tak. No i z tym przedawkowaniem jodu jest poważna sprawa, dlatego że już jeden gram tych alg, czyli sinicy, sinicy spiruliny, może zawierać kilka razy więcej jodu niż jest zalecana dawka dzienna tego jodu. Więc jeżeli my będziemy jeść za dużo sinic w postaci spiruliny, to możemy przedawkować jod. I teraz co się stanie? Mało ludzi o tym wie. No to wszyscy wiedzą o tym, że niedobór jodu powoduje niedoczynność tarczycy. Ale również nadmiar jodu powoduje niedoczynność tarczycy. Więc tak czy owak tą niedoczynność możemy, możemy złapać, jeżeli nie będziemy uważać na ilość pobieranego jodu. Więc oczywiście mamy sól jodowaną, jod mamy w innych pokarmach, także naprawdę tutaj trzeba faktycznie z tym jodem ostrożnie. Są specjaliści w internecie, którzy mówią o jodzie i którzy dają po prostu przykład tego, ile tego jodu trzeba jeść. Ale zalecam mniej niż więcej.
I tutaj można... No, przepraszam. Tak, tak, tutaj rozumiem, jest taka wielka potrzebna uważność co do dostarczenia organizmowi tego jodku potasu, gdy jeśli chodzi o opychanie się, przepraszam za to słowo, bo czasami <laughs> też mam takie fazy, że opychanie się zieloną żywnością, czyli na przykład chlorellą czy, czy, czy jęczmieniem młodym, <laughs> tym sokiem z trawy, że no nie powoduje jakichś przedawkowań, ja, ja przynajmniej ich nie widzę. Także raczej, raczej łapię, łapię wszystkie takie pozytywne. Zapałem chrypę i taki leciutki katarek i też po prostu no, trochę zwiększyłem tą dawkę plus parę jeszcze innych drobnych rzeczy i to po prostu działa. Gdzie indziej przechodzą ciężko jakieś tam przeziębienia. U mnie to szybko się w ciągu tam trzydziestu godzin już naprostowało. Lekko zostało trochę może w głosie, ale to już naprawdę jest inaczej. Więc wiem, <clears throat> jak to dużo daje i jak w ogóle dużo daje przyroda, bo ta suplementacja u mnie jest w takich sytuacjach bardzo taka intensywna, dużo, dużo i różnych rzeczy, wszystko z przyrody i im czystsze, tym lepsze. Więc jeżeli, najważniejsze, żebyśmy się nie, nie, nie strachali, ale jeżeli mamy dobrą wiadomość dla naszych widzów, już tak puentując, to jeżeli się dobrze prowadzimy, to znaczy mamy taki styl życia, w którym rzeczywiście mamy i zdrową żywność, i suplementujemy się, i jemy takie rzeczy jak tutaj mówimy chlorelli dobrej jakości, chlorella dobrej, czy jęczmień dobrej jakości, to no, proszę cię.
No właśnie, tu właśnie to bym chciała zaznaczyć, jeszcze raz Państwu przypomnieć. Chlorella musi sama być czysta od metali ciężkich.
Mhm.
Także proszę Państwa, jeżeli gdziekolwiek chcecie kupić chlorellę, proście o certyfikat od, na czystość od kadmu, ołowiu, rtęci, od innych metali ciężkich. Ważne jest, bo chlorella odławiana z jeziora nie będzie czysta, bo jej funkcją jest pochłanianie, wchłanianie w siebie metali ciężkich i innych toksyn, więc ona po prostu może być zabrudzona. Także ważne jest, żeby źródło chlorelli naprawdę było sprawdzone.
A czy uważasz, że są na... No, przepraszam, no mów, mów.
Janusz żyje <laughs> po chlorelli.
Ja żyję, tak.
No.
<laughs> Nawet szybko przechodzę. Jakieś małe, małe infekcje. Ale to chcesz powiedzieć, że ktoś na rynku już tak trochę wchodząc w takie mocne no, dziennikarskie, wiesz, dociekanie, że ktoś na rynku w ogóle śmie dostarczać, powiedzmy, chlorellę pozyskiwaną na, powiedzmy, takich wolnych zbiornikach wodnych, gdzie wiadomo, że tam się może znaleźć wszystko. <laughs>
Jak najbardziej. Są też hodowle w takich właśnie zbiornikach, zbiornikach naturalnych, tak nazwijmy to, czyli, czyli takich jak jeziora. W Polsce dwa lata temu dostałam taką informację, że zamknęli cztery firmy, które w Polsce sprzedawały zatrutą chlorellę.
Mhm.
Więc robią takie,
Pozyskiwano z takich miejsc, no właśnie.
niektóre tak, a niektóre nie.
Nie.
Po prostu były źle przechowywane, niektóre były źle produkowane, niektóre w ogóle nie miały tych substancji, które powinny mieć w sobie. Tak jak nie wiem, czy pamiętasz, że kiedyś mówiłam, że zadzwoniłam do jednego producenta chlorelli i pytałam tam, jak produkują tą chlorellę, jak to wygląda. No więc oni mi opowiedzieli, że tą chlorellę hodują w metalowych rurach, żeby była sterylnie czysta. Wszystko super, ale zapytałam się, a jaki kolor ma ta chlorella? No pani mi powiedziała przez telefon, że zielony. Więc ja jej pytam, a skąd ten zielony kolor? I ona taka oburzona, no jak to skąd? Dodajemy w ostatnim, w ostatniej części procesu produkcji dodajemy zielony barwnik. Więc ja w ogóle byłam totalnie zszokowana, jak jak to jest możliwe w ogóle, ponieważ chlorella, jej nazwa nawet pochodzi od chlorofilu, czyli od najważniejszej substancji, która jest w chlorelli, czyli chlorofilu.
Jezus Maria. Mhm.
W związku z tym tutaj no, zastrzeliła mnie całkowicie tą informację.
Całkowicie, a ty byłaś pewna, że <clears throat> pracujesz w takim projekcie, w którym rzeczywiście dbałość o jakość tej chlorelli i tego oczywiście jęczmienia jest absolutnie na pierwszym miejscu. Co do tego też nie mam już wątpliwości. Nigdy nie miałem, ale te ostatnie właśnie spotkania, jeszcze <clears throat> oglądanie tych waszych szefów, prawda, w Czechach, to tak bardzo mocno ugruntowuje, że robione to jest na podstawie takiego właśnie etycznego biznesu, jednocześnie tej głębokiej takiej pasji wręcz. Zresztą tobie ona cały czas też się udziela, tej pasji po prostu, żeby robić rzeczy, które naprawdę służą ludziom. Bardzo Ci dziękujemy. Tutaj ten wątek został zarysowany. Przypominamy, że u nas na koniec warto powiedzieć, gdzie szukać naszego gościa w sieci. Także Aniu, przypomnij, jak w sieci internetowej, Facebook i tak dalej.
Tak, ja bardzo proszę. To jest, tak, to jest strona czyste jedzenie kropka e u, ale możecie Państwo dzwonić do mnie pod numer pięćset jeden sto sześćdziesiąt dziewięćset dziesięć i to myślę, że napiszemy to pod programem po prostu i, i damy Państwu możliwość kontaktu. Jeżeli będziecie Państwo potrzebować doradcy przy jedzeniu chloreli, jeszcze jedno zaznaczę, chloreli nie, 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 nie można przyjmować samodzielnie, dlatego że trzeba za-, zaczynać od niskich dawek, potem trzeba je zwiększać w zależności od naszych dolegliwości, więc potrzebny jest doradca. Także jeżeli sprzedawca nie może zostać Państwa doradcą, to po prostu dzwońcie do nas i my Wam pomożemy.
No ale jak się już wejdzie na pewien pułap taki, jak ja wszedłem, to już tak nie muszę się doradzać, wiesz, no już nie wydzwaniam do ciebie zapytać, czy mogę wziąć trzydzieści czy czterdzieści, <laughs> bo się, bo się, ja nie kontroluję tego procesu, ja po prostu biorę jak pod ręką.
Nie, jak już... <laughs> Oczywiście. Nie, to, to jest tak. I to jest taka prawda, że jeżeli zaczynamy z chlorelą, to musimy mieć doradcę, a później jak już jesteśmy w tym procesie, nie wiem, kilka miesięcy jemy chlorelę, to potem już nikt nie zwraca uwagi na to, czy to jest dziesięć drażetek, czy piętnaście, czy dwadzieścia, tylko garście.
A, tak.
Bierzemy garść, a w tej garści jest dokładnie tyle, ile nasz organizm potrzebuje. To są takie częstotliwości tutaj brania tego.
Przy innych okazjach, bo nie chcę, tak opowiem troszkę jak ja, biorąc tą chlorę czasami czymś dodatkowo, czy zapijam, czy na przykład olej sobie trochę biorę tak, żeby mi tak to fajnie i rozkruszam. Ale to są już inne tematy, nie chcemy przegadać, bo wiemy, że te audycje nie będą być tak długo, długie, a jednocześnie tak się fajnie rozmawia i z takim dużą dozą, dużą dozą humoru, takiej, takiej swobody, lekkości, bo, bo, bo tak się czujemy zresztą między innymi po tym. Aniu, bardzo dziękujemy i do zobaczenia przy kolejnych tematach.
Dziękuję również, było mi bardzo miło.
Ze zdrowiem, na razie, dzięki.
Dzięki.
Wspaniali widzowie i goście N T V. Nasz projekt funkcjonuje prawie dziesięć lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół N T V.